Że jakby to jest dosyć mocna strona. Jakby kiedyś to się runęło, to wraz z tymi wszystkimi książkami.
No, to już swoją drogą.
Cześć, Aiden. Jestem Talia. Albert mówił mi, że pomagasz nam w odbudowie Biblioteki Ludzkości.
Tak.
Albert to wspaniały człowiek.
Ładna nawet.
No, no ma chyba crusha na nim.
Mam tylko nadzieję, że ktoś doceni jego wysiłek. No wiesz, nie żyjemy w końcu w renesansie.
Taka dla Aidena.
Niewielu ludzi czyta książki. A ty?
Co ze mną?
Czytasz?
Kiedy mam czas? Nieczęsto.
Powiedz mi, co myślisz. Co byłoby twoim zdaniem lepszym przewodnikiem po ludzkiej naturze? Biblia czy baśnie Hansa Christiana Andersena?
Zdecydowanie baśnie. Nie mają ukrytego przekazu jak religijna paplanina.
Wybacz.
Tak, ale z drugiej strony Biblia w dużej mierze ukształtowała otaczający nas świat. Co by o niej nie mówić, to ważne źródło.
Też siłą i przemocą.
Muszę coś omówić z Albertem. Może się jeszcze spotkamy. A skoro o nich mowa, tutaj masz ich lokalizację.
Coś czuję, że to miało na coś wpływ. Ciekawe, skąd ona to bierze. Nie? Kto zwraca uwagę na książki w takim świecie, tak szczerze?
Oni.
No tak, ale dobra, ale oni nie wychodzą, nie?
Nie uważam, że Biblia ukształtowała świat w żadnym stopniu.
Ukształtowała świat, w jakim żyjemy, jakby nie było.
Ale, przepraszam ciebie, ale nie książka.
No i interpretacja, no ale to też jednocześnie w sumie i ta książka, nie?
Też nie. Ludzie po prostu zmuszający do wyznawania tej religii.
No ludzie, tak, no, no, no.
No cię przepraszam.
To jak z myciem samochodu.
Dobra, dobra, nie gadaj o swoich wyznaniach w tej chwili, bo to tak, tak...
Ja nie gadam o swoich wyznaniach, tylko o tym, co uważam.
Szczęście, że w nas nie walnęło.
Jest różnica. To, czy ja wierzę, czy ja wierzę, czy ja nie wierzę, to jest tam, wiesz, mniejsza.
Mniejsza o ten temat.
No, ty, ty, ty się boisz ciężkich tematów.
To nie jest dobry temat na stream, wiesz, Foxiu?
Ty się po prostu boisz ciężkich tematów.
Nie, po prostu to jest zły temat na stream. Idziemy najpierw na dwójkę, co?
Czekaj, bo ja się, ja zacząłem na rurze się tań, tańczyć. No, kurwa, nie na drugiej. Się złapał rury i się zaczął po niej wspinać. O, złapałem się. Mi się udało.
Chyba szybciej przejdę tędy. Ja nie umiem tych skoczni wykorzystywać.
A tu jest jakaś misja poboczna gdzieś.
Tak?
Się przed chwilą... O, tutaj no.
Idziesz mnie?
Idę, idę. Wiesz, rozkminiałam jedną rzecz. Aha, dobra, to misję chcesz przejąć.
Tak. Zrobisz potem.
Myślałam, że po książkę.
Jesteś Silencio?
Zaraz.
Ta! Znasz moją twórczość?
Niezbyt, ale widziałem plakaty Silencja tu i ówdzie. Wyglądasz... Wyglądasz młodziej niż na zdjęciach.
Może służą mi okłady ze skóry Sprintera. Albo inne rzeczy, czy coś ci doskwiera? Jeśli młodość to zbrodnia, to dlatego, że rymuję co dnia. Lepszy jestem niż Franki kolesie, co ich ciągle do kantyny niesie.
Nie mam pojęcia, o czym ty do mnie nawijasz. Wirus chyba przyhamował nieco twój styl.
Przyhamował, ale nie zatrzymał. Jestem najlepszy.
Jak to?
Słuchaj, ziom. Zapodaj jakieś słówko, a ja o nim zarapuję.
O, czekaj. Koza czy stróżowie prawa?
Mam dylemat.
Nad?
Nad kozą i stróżami prawa właśnie. Które chcesz.
Nie wiem właśnie. Koza mnie ciekawi bardzo mocno, ale stróżowie też. Koza jest za to łatwiejsza niż stróżowie prawa. Ach.
No dobra, to stróżowie.
To może... E, stróżowie prawa.
A, wyzwanie. Nie mają stylu, rytmu nie czują? Wszystkich do dołączenia nagabują. Fałszywe uśmiechy awalu z tulipanka? Są tacy jak pijaczki w kantynie Franka. Wypas, co? Zapodaj kolejne słowo.
Ej, ale w ogóle... Aha. Myślałam, że...
Koza.
Koza.
Koza? Pojebawszy? Co za sraka!
Aha!
Aha.
Ach, dobra, e, przemieniec.
Niebezpieczny i szybki chciałbyś być taki gibki. Kto się ich boi, kto się na ich widok nie uspokoi? Chcesz wystraszyć Franka? Zrób z przemieńcem pranka! Tyle dziś narymowałem, że się starać nie musiałem. Daj kolejne słowo.
Nic nie jest złotą kozę.
Mam wrażenie, że nie przepadasz za Frankiem.
Serio? Skąd taki pomysł? Po prostu łatwo coś z nim zrymować.
Nieprawda. Wymyśliłeś jakieś okropne rymy, byle dowalić Frankowi.
Okropne? Obrażasz mnie? Jedynego w swoim rodzaju silencja?
Żaden z ciebie Silencio. Nie wiesz tego może, ale czuć, żeś pozer. Obstawiam, że jesteś pozerem, któremu Frank nie pozwala wystąpić w kantynie.
Tak, ale dlatego, że jestem nieletni, a nie z powodu braku talentu.
No to dorośnij i przestań udawać kogoś innego. Frank pewnie byłby dla ciebie milszy, gdybyś go tak nie obrażał.
Eee, pomyślę o tym. A teraz obczaj to!
Już mu się pierdło.
Bilet na mój ostatni show, ziom!
Chyba on ustami.
Mówiłem, że jestem prawdziwy silencio.
Nie wiem.
Ha!
Mówię, żeby się pierdło.
Ekstra.
Mhm.
Ej, bo my mamy w dzienniku parę rzeczy, nie?
Fajne.
W sensie w przedmiotach kolekcjonerskich, czy nie? Mamy bilet na koncert.
Coś tam wyleciało.
Aha, dobra. Zniknął pod koniec.
No, tylko ten bilet dostałeś teraz.
Aha. Okej. Coś jeszcze?
E, tu jest gdzieś... A, tam jest ta książka.
No nie poczeka, nie poczeka. A nie, dobra, czekasz jednak.
No czemu miałbym nie czekać?
Jest na dole?
Wiem.
Nie, czekaj, ja się zgubiłam. Aha, dobra. Ja nie wiem, gdzie jest wejście. Gdzieś akurat tego, co ja chciałam zgarnąć.
Myślałem, że idziesz po tamtego. Nie martw się, starszy dla nas obu. Co mi się podoba, że oni mają te biomarkery czerwone na sobie.
Ta, no. Taki niby szczegół mały, a jednak.
Chodź tu, bawi juczy.
Dobra, bo ja tych twoich potem będę mogła przeszukać. A nie, bo jednak nie. Bo jednak nie. Mam.
O, tak, jeszcze, tak jeszcze nie...
Księga Tysiąca i Jednej Nocy.
O.
Tego się nie spodziewałam akurat. O kurde. Myślałam, że go nie chciałam po prostu. Się przestraszyłam i sobie nie.
<laughs>
Nie teraz, nie.
O, lodówka.
Au!
Co, dostałeś?
Tak, zablokowałeś mnie jeszcze.
Patrz, ej, tu jest kran jakiś, z tym, tym kranem coś można zrobić, czekaj.
Nie.
Ulecz? Co? O kurwa.
LOL?
To było w, to było w tym? Nie było tego.
Nie. O, bo przynajmniej to przegapiliśmy. Co jest?
Co jest? Woda leci z kranu, ale kurwa leci do skrzynki na dole.
O, mam kolejną książkę.
Jaką?
Epos. Ale to nie te książki.
Następna jest za dwieście czterdzieści.
Ja myślę, że teraz ogólnie chyba możemy zbierać książki.
Szukam jej. O, mam. Jak chcesz, możesz się tepnąć, wiesz?
Nie muszę, piętnaście metrów mam.
Mm. Do środka trzeba wejść.
No wiem, wiem, już idę. Musi drzwi otworzyć przecież łaskawie.
I tu przy okazji jest... Co?
Co jest?
Nie, nieważne.
Zbugował.
Oho, jest mój anioł stróż.
Anioł stróż?
Gdybyś nie pomógł z renegatami, byłbym teraz bez pracy albo życia.
Ha, to raczej zasługa Mata.
Nie bądź taki skromny. Ja stawiam. Jestem Nikolas.
Dobrze znasz Franka?
Nie jesteśmy jakimiś kumplami z wojska, ale wiem, że dawniej był grubą rybą. Komandosem sił specjalnych, nocnym biegaczem. Był naprawdę wysoko postawiony. Aż do czasu jednej misji, kiedy poprowadził ludzi do wieżowca V N C, doszło do rzezi. Po tym zdarzeniu porzucił mundur i otworzył rybie oko. Dostał od życia drugą szansę, ale wspomnienia nie dają mu spokoju. Codziennie wraca myślami do tej misji. Przeżywa ją od początku do końca. Bez wody by sobie nie poradził.
Widziałem go zalanego. Takie chlanie na umór w niczym mu nie pomoże.
Pomyśl, jak się zachowuje, kiedy nie chla na umór.
Hm.
Opowiedz mi o Lawan.
Frank mówi, że babki jak ona dostawały kryptonimy po nazwach drinków. Krwawa Mary, Margarita. Lawan ma ognisty temperament. Lepiej nie zachodź jej za skórę. Raz z nią zadrzesz i wystarczy. Koniec gry.
Jak funkcjonuje to miejsce?
Rybie oko? Lepiej niż ktokolwiek podejrzewał, kiedy Frank ogłosił otwarcie. Góra dwa dni i do lokalu wlezą especy albo wysadzą go renegaci. I co? Oko stoi dalej. To najbezpieczniejszy punkt w okolicy. Neutralny grunt. Przychodzą tu nawet bandyci, żeby dobijać targu. Można odpocząć bez strachu o to, że się oberwie. Konflikty zostawiamy za progiem. Potrzebowaliśmy tego.
Cześć, cześć. A w porządku. Opowiadaj, co u ciebie.
Muszę iść.
Czekaj! Nie chciałbyś trochę zarobić?
Zależy w jaki sposób.
Prosta robota. Pod rybim okiem jest stacja metra. Do niedawna lampy U V chroniły metro przed zarażonymi, ale przestały działać i rozpełźli się po tunelach.
Chcesz, żebym włączył lampy?
Tak, kieruj się od razu do rozdzielni. Możliwe, że po prostu wywaliło bezpieczniki. Jeśli tak, to wystarczy na nowo uruchomić główne zasilanie. Zanim pójdziesz, mam coś, co może ci się przydać. Specjalność lokalu. Rozgrzeje gryzonie do czerwoności.
Ciekawe, czy są jakieś mocniejsze, nie?
Niby to tylko bimber w butelce ze szmatą, ale daje radę.
Mm.
A jeśli nie chcesz robić zamieszania, możesz się przemknąć obok zarażonych. I tak się usmażą, kiedy włączysz lampy. A tobie zostanie porządny samogon.
Dobra, zajmę się tym.
Co, robimy to od razu, czy...
Możemy to zrobić od razu, no. Tylko te książki na... Chociaż zobacz, co jest bliżej, o.
Co tak stoisz jak
Metro.
E...
słup soli?
Masz tu zaraz obok.
Aiden, pamiętaj, idź tam po zmroku.
Aha, czyli to jest nocna misja.
W ciągu dnia jest tam pełno.
Znaczy można się... Można się...
Dzięki.
Gdzie to jest?
Tak, szukałem. Tu, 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 tu. Trzeba przeskoczyć, idziesz?
Idę. Dobra. Trzeba to w miarę szybko uwinąć, bo noc jednak mimo wszystko jest krótka.
Czekaj, spokojnie, aż taka krótka to ona nie jest. A tu jest dużo zarażonych.
Czyli co, chcesz robić to na cicho?
A co, chcesz napierdalać się ze wszystkimi?
No tak myślałam.
Pamiętaj, że masz łuk.
Uuu. Kontrakt mi się przy okazji robi.
Co ci się robi?
Kontrakt.
Jaki kontrakt?
No kontrakt.
Jaki kontrakt?
No te, pamiętasz jak się nazywa, co myśmy ogarniali raz? Jak to zrobić, potem zmienialiśmy te mini misje i tak dalej.
Co? Hmm.
Pamiętaj zbierać wszystko, nie? Na skróty nie idziemy, nie?
Nie.
Więc tutaj da się to widać naprawdę mocno przejść na cicho, ale no nic specjalnie bym chciała.
Wszystko się da zrobić po cichu, tak szczerze mówiąc, w tej grze.
Da się.
Tu jest skrzynia, chodź tu.
Jest obok.
I plecak. Bo potem będziesz mi płakać, że ja ci otworzyłem skrzynię, a...
Rzecz jasna.
Obadałaś to pomieszczenie całe?
A to naprzeciwko tak.
Nie.
Tam nie było niczego do otwierania.
No jak nie, śmietniki dwa. Torba.
Do otwierania. Tam się da wejść tutaj ze ścianką, ale tam jest zablokowane od środka. I na pewno, oczywiście, że da się tu wejść.
Gdzie?
Tak. Gdzie dalej?
Nie, czekaj.
Nie, jak nie?
No nie, zrobiliśmy kółko.
B T F, po co to jest?
Czekaj. Aha, tu jest węd.
Gdzie jest węd?
Tu dosłownie jest węd, jak tutaj wleziesz. Tu, gdzie, tu gdzie wiszę.
Gdzie, kurwa?
No tam jak przechodziłeś, wejdź na tą rurę i tu obróć się i jest węd.
Kurwa, spadnąłem.
No spoko, poczekam.
A tam jest węd, dobra.
Poczekam, poczekam.
I co w tamtym wencie jest?
No, skrzynia.
Aha, ja?
Tak, no dlatego czekam. Tak to już bym stąd wyszła. Mogę ci drzwi jeszcze otworzyć. O, w sumie nie pomyślałam o tym.
Nie mogłaś od razu?
<laughs> Nie pomyślałam o tym.
<laughs> To ja się tam męczę.
Przepraszam. Co, idziemy schodami chyba, co? O kurde. Nie zauważyłam pana.
Jak się zmieniało te te...
Trójkę przytrzymujesz.
Dobra.
Tu twoje strzały zostawiam, nie?
Spoko, spoko. Możesz zbierać sobie. Weź się pozbieraj jak możesz.
Nie chcę mi wejść. Wszystkie, wiesz? Ja wszystkie mogę. Ja się przesunął.
Dobra. Nie wal w tego z, ze zbiornikiem.
Czemu? Ściągnie wszystkie, będą go wszystkie spalić.
Mówię tylko nie strzelaj w tego z, ze zbiornikiem, co ma na plecach, bo...
Nie wiem, ja go tam nie widzę.
Żeby nie... Bo go zabiję już. Żeby nie wybuchł, ale tu ich będzie więcej.
Dobrze. Ja na razie palę. Wszystko, co się da. I zbieram.
Co ty palisz?
Wszystko, co się da. Pamiętaj o odporności.
Właśnie brałem ten, ten.
No właśnie też musiałam akurat.
Ty se, ty se zbierasz, a za tobą zombie biegnie.
Tak? Się.
No spaliłem go.
Aha, ciekawe. Nic mi nie zostawi, no.
Ja se teraz idę pozbierać, a ty se zabijaj.
Aha. No dobra.
O ile coś tu. Mhm, mhm.
O, zrobiłam wyzwanie. Yy, zarząd dobrze wysmażony raz. <laughs> Fajna nazwa. To się ruszał coś, miał jakieś konwulsje.
Ja będę łucznikiem z Krakowa.
Też coś tak czuję. Jeszcze zobaczę, czy może...
O, skrzynia, chodź tu.
Otwieraj. O. No i fajnie. Otwieram zamek.
Weź. O Jezus, tam będzie ten duży z tego, co kojarzę chyba.
Mamy dosyć. Ja mam dużo mołotowów.
No ja wiem, ja też. Trochę ich zrobiłem.
Ja robię teraz przede wszystkim, jeśli na nich skupiam, bo one w sumie najwięcej dają. O.
Nikolas?
Co?
Jestem w rozdzielni.
Dobra, teraz znajdź przełącznik.
Aha, że to już. Szybko.
Co? No ja sobie postrzelam z łuku. O, to jest kilka tych przełączników.
Nikolas? Przełącznik nie działa.
O, coś tak czułam.
Szlak. Mam inny pomysł. Chcesz spróbować?
Dokończmy to.
Niżej powinna być jeszcze jedna rozdzielnia z wojskowymi agregatami. Poszukaj windy. Może da się zejść szybem.
Aha.
Mhm, dobra, ja to pomijam. Bo ja wiem, jak one wyglądają, ty też wiesz, jak one wyglądają, więc bez sensu, żebyśmy...
Już je robiliśmy, no. To się
No i to nie raz, nie dwa.
Co robią w metrze wojskowe agregaty?
inne robiliśmy akurat.
Tunele świetnie się nadawały do przemieszczania oddziałów. Tylko najpierw trzeba się było pozbyć gryzoni. A żeby to zrobić,
A, tu jest kolejna winda.
Aha.
wojsko potrzebowało dużo światła i dużo prądu.
Ej, czekaj, bo nie mogę się... Nie mieściła mi się dupka.
Czemu tu jest ten taki...
Oho.
Tam na tych, na tych śmieciach, wyskocz z tych śmieci.
Lel. Czekaj. Coś jest?
A, bo tu jest cały taki ten, kurwa. Trzeba skakać.
Aha. Skrzynia.
Gdzie?
Tu.
A tam. Czekaj, wracam, wracam, wracam.
Już otwieram powoli.
Nie, tylko puszka, nie opłacało mi się tu wracać.
A ja miałam ćwiekonowaną buławę i narzędzia.
No. To miałeś dużo więcej.
Mm.
Czekaj, tu się da właśnie wskoczyć. Dobra, ja odpalam pierwszy.
Ja idę po drugi. Już patrzę przy okazji, czy coś tu jest.
Dobra, pierwszy odpalony.
Drugi odpalony. A trzeci u góry, tak?
Dlatego się nie da odpalić, lol.
No widzisz.
No, tam gdzieś u ciebie jest. Ja tak patrzę, czy czegoś więcej tu nie ma, wiesz?
A tego też się nie da. Ja tu widzę skrzynkę.
Jaką?
Nie wiem jaką. Zwykłą chyba. Tutaj chyba nie ma tych. Ale byśmy...